Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku, ale pierwszym z Robloxa. Zmieniłem ksywę na Ciemna Żaba, ponieważ w Minecrafcie oraz w różnych grach ludzie już mieli moją ksywę, także co? Zapraszam do oglądania. A więc zaczynamy od w sumie niszczenia takich jabłuszek, aby zdobyć następne brainroty. Chyba. Nie wiem, nie grałem w to. No nie, no jakiś typek mi zabiera. No idź. Dobra. Czekamy. No dlaczego on za mną biega? Nie no, żyć się nie da. Tragedia. No idź sobie. Idź. Daj mi farmić. Daj grać. O, poszedł. Dobra. Niszczymy jabłuszka. No i znowu biegnie, no tragedia. Zabiera mi wszystko. Dobra. Okej, poszedł sobie. Idzie. Stoi w miejscu. Okej, niszczy tam. Coś tam niszczy. Nie wiem. Dobra, to niszczymy dalej jabłuszka. Za chwilę będziemy mieć nowego brainrota. Włączę sobie automatyczny... Aha, włączę... Chwila, tylko włączę... Aha, o, dobra, włączyłem. Idziemy otworzyć jajeczko. Co nam wypadnie? Otwieramy i co? Serio, pies. Najsłabszy. Dobra, okej. Okay. A, mam założonego. Dobra, idziemy dalej farmić jabłka. No i znowu przyszedł, nie? No nie, no. O, poszedł sobie. Okej, mamy nowego brainrota, tralelo, tralala. Niszczymy więcej. Zadajemy aż 4 damage'a. Także jest postęp. Więcej zadajemy. Niszczę sobie teraz jabłuszka ciągle. Nie ma tego typu, także można w spokoju niszczyć. Niszczymy, niszczymy. Ale już szybko się niszczą te jabłuszka. W chwilkę. Tak naprawdę na dwa uderzenia je mam. No z tymi złotymi mam trochę większy problem, ale... Okej, zdobyłem jakieś... Dobra, odbieramy sobie nagrodę. 30. Okej, no kolejny brainrot. Już trzeci. Także... Chyba... Okej, już dużo zadajemy. 10. Także mamy na dwa strzały to złote jabłuszko.
Okej, dobra. Tu sobie niszczymy i pójdziemy tam na... O, tu jest jakiś pecik. No, on pewnie bardzo dużo daje, także w sumie mogę sobie na niego pofarmić. W sensie jakby polubić grę i dołączyć do grupy. Okej, teraz farmimy na pisklach, bo więcej się dostaje o wiele. Okej, idziemy, piskle. Odbieramy sobie tu skrzynkę. Sprawdzamy, ile daje. Nie pokazuje niestety. Także nie wiem, ile będzie mi dawać, ale najprawdopodobniej dużo. Okej. Nie odebrałem, bo mi nie działało polubienie gry, także no niestety nie mogę odebrać go. Nie działa. Także w sumie co, farmimy dalej. I najprawdopodobniej zrobimy timelapsika, żeby odcinek nie trwał pół godziny około. To zrobimy timelapsa. Okej, teraz ledwo co mi się udało to piskle pokonać. 9 HP mi zostało. A tak chyba ciągle będzie. Nie wiem. Zaraz będę musiał iść sobie kupić nowe peciki, bo mam tylko jednego, a no jakby lepiej by było, jakbym więcej zadawał. Także za chwilę pójdę i kupię sobie peciki. Okej, mam kolejnego brainrota, Chimpanzini Bananini. Idziemy otworzyć jajeczko za 45 pucharków. Otwieramy. Kup, co wypadnie. No i kolejny najsłabszy, nie? Tragedia. Dobra, idziemy pofarmić na to jajko za 10, żeby mieć wszystkie pety już założone. Szybko niszczymy. Okej, już mnie stać. I co nam wyleci? Szybciutko, co wypadnie. No i znowu piesek. Tragedia. Otwieramy sobie skrzyneczkę. I ogólnie tą skrzyneczkę odebrałem, gdy polubiłem grę, a no nie działało. I po prostu zanim jeszcze włączyłem nagranie. Ok, wchodzimy w i teraz zakładamy sobie plus 10% do expa, dodaję także dużo. Win Potion na 10 minut odpalę. No i w sumie farmimy dalej.
Idziemy na byka spróbować. Zobaczymy, czy go zabiję. Chyba się uda. No, uda się, ale ledwo, ledwo, bardzo ledwo. A ciekawe, czy będę mógł tu sobie stać i na przykład, nie wiem, patrzeć w sklep, czy nie będę mógł. Czy mnie zabije. Ale w sumie nie powinien móc mnie zabić. Bo przecież przed chwilą go zabiłem, to teraz też powinienem móc. Okej, chyba zginę. No, zginę. Jak? Nie, no na dwa hity był. A jednego hita już dosłownie kończyłem. Nie wiem, nie dam rady chyba tych byków. Także idę sobie na piskle. No ale piskle na dwa hity załatwiam, no to powinienem sobie poradzić z tym bykiem. Dobra, idę jeszcze raz. Próbujemy. No już widzę, że nie dam rady, bo sobie nie trafiłem w ogóle. Piskle. Zregeneruję się szybko. I na byka. Okej, dostaję. Chyba powinienem go zabić. Zgadza się. Wyjdzie. Nie! No nie, no. To jest tragedia. Nie da się. To jest niemożliwe zabicie. Nie wiem. Pozbieramy sobie na jabłuszkach na chwilkę. Biegniemy po inne jabłuszka. I w sumie przetestujemy, czy mogę odebrać. Bo jeżeli będę mógł... A, nie mogę? Mogę! Dobra, to odbieram. Cyk. Dostałem zwierzaka. Zwierzaki. Wyposaż najlepsze zwierzaki. Okej. Dobra, to idziemy dalej farmić i zrobię wam timelapsa, żeby to nie trwało kilka godzin. Okej, w momencie, w którym zdobyłem już tego pecika, zabijam te byki. Także o, będę miał następnego brainrota jakiego? Rybry patapi. Okej. To idę spróbować na tych dużych ludków i zobaczymy, czy mi się ich uda zabić. Najprawdopodobniej nie. Jeżeli się uda, to w sumie no, nie uda się. Dobra, to idę na byki. W sensie teraz sobie otworzymy w sumie jajeczko.
Nie, no to mnie nie jest. No kurde. <laughs> No ej, <laughs> o. Dobra. I o, co wypadnie? Jakiś dobry. Aha, najsłabszy. Dobra. Okej, jeszcze jedno. 5%! Yo! To dużo. No, i najsłabszy. Dobra, inwentarz, zwierzę. Wyposaż najlepsze zwierzaki. Dobra. No i w sumie robimy timelapsika dalej, bo w sumie dalej będę farmił. <laughs> Okej, zaraz zdobędę następnego brainrota, ostatniego w tej krainie. Jakby będę musiał... O, zdobyłem Lira Lira. I teraz w sumie idę spróbować bossa, bo może mi się go uda zabić. Bo jeżeli tak, no to szybciutko na farmę następnego i będę mógł wypełnić cel tego odcinka, czyli iść do jakby następnego świata. No, dobra, umarłem. Odbieram sobie nagrody i dobra, otworzę sobie jajeczko, może wypadnie jakiś lepszy pecik. Sprawdzimy, czy... No, nie wypadnie. Dobra. To nie ma sensu nawet marnować. Dobra. To ja w sumie robię timelapsa i zobaczymy się, jak mi się uda zdobyć tego brainrota. Okej, otwieramy sobie jajka. Dobra, syf. O, 16%. Dobra, to teraz inwentarz, wyposaż najlepsze zwierzaki. Okej, 3,5 to teraz w sumie powinienem móc bossa pokonać. Także, no, idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy go zabić. Zniszczyć.
Okej. Czy się uda? Błagam, żeby się udało. Okej, już mega dużo mówiłem. Uda się. Okej, udaje się. A czy uda się zabić go drugi raz? Jeżeli tak, to timelapse do końca, do momentu, w którym nie zdobędę następnego Brainrota. Uda się? Sprawdzimy. Leć, leć, leć. O, dobra, udało się. Także timelapse. Okej, zaraz mi się uda zdobyć następnego Brainrota. Dosłownie zabiję teraz bosika i mi się uda. Także szybko zabijam ostatni hit. I jest. Pi, pi, po, pa, pe, pa. Co? <laughs> Nie wiem, jakiś dziwny ten Brainrot. Okej, mega dużo życia. Ile potrzebuję na następnego? 75 tysięcy? Aha. Na dwa hity mam teraz bossa. Ciekawe. Okej. Okay. Można, można. Dobra. Idziemy do następnego wymiaru.